Geralt wydał wojnę Eredinowi, ale mógł ją wygrać tylko z pomocą przyjaciół. Do pokonania Dzikiego Gonu potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer zaczęły jednoczyć rozbitą lożę czarodziejek. W tym czasie Avallac'h szykował swój własny plan.
Kurwa, niby wieczny ogień dadzą mi te papiery.
No co?
Ciocia mówi, że za dużo gadam.
O!
Dobry byłbyś z siebie marynarz. Co pierwszego pożytku. Co się po ulicach plączesz, co?
Oczyska masz żmijowe.
Ludzi uczciwych do myśli nieczystych prowokujesz?
Ja do studni mówię.
Ta dama ma chyba dość waszego towarzystwa.
Dama? Jaka dama? Nie widzisz jej uchów? Toć to elfka, a elfy wiadomo, zawsze coś knują.
Nic nie knuję, przysięgam, idę tylko po wodę.
A w co ją nabierzesz? Gdzie masz wiadro, ha?
Czemu nie powiesz prawdy?
Jak to czemu? Bo to nie ludź, a one kłamstwo we krwi mają.
Niech cię nie zwiedzie jej gładka buźka, Wiedźminie. Z wierzchu elfy są piękne jak obrazek, a w środku plugastwo najgorsze. Tfu!
Zostawcie ją.
A jakim prawem chcesz nam rozkazy dawać, co?
Chodź, Radko, bo dla Wiedźmina zabić to jak okiem mrugnąć.
Możesz odetchnąć. Już po wszystkim.
Po wszystkim? Może dla ciebie. Pójdziesz sobie, a ja tu zostanę. I oni też.
Piękne podziękowanie. Prawdę mówią, że powinniśmy się od starszych ludów uczyć manier.
A czego oczekiwałeś? Zapłaty? Że padnę ci w ramiona albo od razu rozłożę przed tobą nogi? Idź już, Badgern, i zapamiętaj, nie chcemy twojej litości.
Redańscy żołdacy to utrapienie. Wszyscy by chcieli za darmo.
O!
Litości! Już nie mogę!
Jak jeszcze jeden nie powie, że wiedźmak to na nieszczęścia prostych ludzi nie czuły, to mu od razu przy fasole.
Im szybciej nasi chłopcy czarnych pobiją, tym szybciej do domu wrócą.
Gdzie jest ten twój znajomy?
Tam. Waldo!
Ciri, ty diable wcielony! Gdzieś ty się podziewała?
Witaj, maleńka, co to, przyprowadziłaś dziadka?
Egar, jesteś podły. Pozwólcie, że wam przedstawię. Geralt z Rivii.
A, witamy! Wiele o tobie słyszeliśmy.
Wzajemnie. Dzięki, że pomogliście Ciri.
O, nie mieliśmy wyboru. Takiej dziewczynie nie sposób odmówić. No, dobrze, że jesteście. Trafiliście w ostatniej chwili. Jutro byście już nas tu nie zastali.
Wyjeżdżacie?
Wkrótce mają się zacząć wysiedlenia nieludzi. Wolimy uprzedzić fakty.
Rozumiem.
Problem w tym, że po drodze padły nam dwa konie, a kolejne dwa są za słabe, żeby jechać.
Jakoś sobie poradzimy. Zresztą wyjeżdżamy dopiero jutro. Dziś nie ma co się martwić.
Ta, wybaczcie, idę porozmawiać z kupcem, który może zgodzi się wymienić nasze dwie szkapy na zdrowego konia. Żeby Waldo jutro też nie musiał się o nic martwić.
Może moglibyśmy wam jakoś pomóc?
Och, nie przejmujcie się nami. My zawsze sobie radzimy, prawda, Ciri? Mówcie lepiej, co was sprowadza.
Chciałam przeprosić. Zniknęłam wtedy tak nagle.
Daj spokój. Ważne, że wróciłaś i jesteś cała.
To dla was. Tyle, ile mi wtedy pożyczyłeś, plus mała nawiązka.
Ciri, wiesz, że tego nie wezmę.
A ty wiesz, że nie przyjmę odmowy.
Wiem, zagrajmy o to. Dalej się ścigasz?
Jasne.
No to proponuję wyścig. Geralt, idziesz z nami?
Chętnie.
No to rozumiem. Chodźcie.
Geralt, wybierz jednego z tych.
Idę, idę. Jedź, Płotka!
Kiedyś byłaś szybsza!
Daję ci fory! Szybciej! Zostajesz z tyłu!
Patrz przed siebie, bo spadniesz!
Coś nagle zwolniłeś!
Bo chcę biec równo z tobą!
Ciągle jeszcze potrafię cię prześcignąć.
Dałam ci wygrać.
Piękny wyścig. No, trzeba to uczcić. Zostańcie z nami. Mamy kilka beczek najlepszego kaedweńskiego. Zaraz wszyscy się zejdą i zapłoną ogniska. Ta noc będzie nasza.
Wiesz, <laughs> może to nie moja sprawa, ale cieszę się, że w końcu zeszliście się z Yennefer.
Ja też.
Chwilę wam to zajęło.
Chyba oboje musieliśmy do tego dojrzeć.
No więc, no jak to było? No wiesz, kiedy życzenie przestało działać. Jak się czułaś?
Staliśmy tam oboje, na szczycie góry. Patrzyłem na nią i czułem, że jestem na właściwym miejscu. Wreszcie.
Jeszcze wina?
Dzięki.
Cieszę się, że zostaliśmy.
Ja też.
Lubią cię tutaj.
Ja też ich lubię. A, najchętniej przystałabym do nich. Piła, ścigała się, podróżowała od miasta do miasta i nie przejmowała się niczym.
A czym się przejmujesz?
Tym, co nas czeka.
Nie będzie łatwo pokonać Gon, ale będziemy mieć wsparcie Loży i Awalacha. Damy sobie radę.
Obawiam się, że w moim przypadku starcie z Gonem to będzie dopiero początek.
Co masz na myśli?
Obiecałaś!
<laughs> Żartowałam! Czasem chciałabym być taka jak oni.
Czyli?
Zwyczajna.
Twoje życie należy do ciebie i to ty decydujesz, kim jesteś.
Geralt, dobrze wiesz, że nigdy tak nie było. Wszystko przez tę cholerną starszą krew. Mój dar i przekleństwo. Dzięki niej mam te wszystkie zdolności, ale przez nią całe życie uciekam i ukrywam się.
Daru zawsze można się wyrzec.
To wcale nie jest takie proste. Już raz próbowałam, pamiętasz? Zresztą nawet gdyby uwolniło mnie to Ederedina, zawsze znajdzie się ktoś, kto ma wobec mnie jakieś plany. Kiedyś czarodziejki z loży, teraz mój ojciec, nawet yennefer.
Nie wymieniłaś Awalacha.
Za Walachem jest inaczej. Jemu zależy na tym, żeby mój dar nie wpadł w niepowołane ręce, nie wymknął się spod kontroli. Dlatego mnie uczy i chroni.
Skoro tak mówisz,
Wątpisz w to?
nadejdzie dzień, w którym i Awalach poprosi cię o przysługę.
Być może, ale nawet jeśli, to za bardzo, bardzo długi czas. Jestem pewna, że cokolwiek to będzie, da mi wybór. Będę mogła odmówić.
Obyś się nie myliła.
Zobacz, Pablo żongluje. Kiedyś się tego nauczę.
Niezwykle przydatna umiejętność.
No, nareszcie was znalazłem. Dobrze się bawicie?
Lepiej powiedz, jak ci poszło z kupcem. Udało ci się załatwić konie?
A daj spokój, o wymianie nie było nawet mowy, a za zdrowego konia krzyknął taką cenę, że głowa boli. Dlatego musimy zdobyć konie w inny sposób.
Aha, wyczuwam kłopoty.
Wiedziałem, że ci się spodoba. Chcemy się zakraść do jego stajni. Ma tam chyba ze 30 sztuk, kilka mniej nie zrobi mu różnicy. Idziecie z nami?
Jasne.
Może da się to załatwić w inny sposób. Tak się składa, że mam trochę gotówki i mogę wam pożyczyć.
Nie będziemy mieli jak oddać.
Nie musicie oddawać.
Szczodra propozycja, ale na niewiele się zda. Kupcowi chodziło o nas, a nie o nasze pieniądze. Powiedział, że z takimi łachudrami handlować nie będzie. A skoro nie możemy handlować, pozostaje je ukraść.
A co robić? Trzeba pomagać innym w potrzebie.
Tak, tak, tak.
Muszę przyznać, że nie wyglądałeś mi na takiego
Jakiego?
równego. No to w drogę, widzimy się obok stajni.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka.
Dobra. Esken mea bedeb at.
Zamknięte. Może jest inna droga.
Zdrowie dopisuje, widzę. A to heca!
Co ty sam chciałeś?
Zaczekajcie tu. Wejdę tędy i otworzę wam od środka. Trudno dziś o dobrą straż.
Cicho, bo się obudzą.
Może lepiej zawrócić?
Ej, siwy! Chcesz ubić interes życia?
Krzywdę zrobić.
Może lepiej zawrócić?
Nie bądź głupi.
Egar, stań na straży. My z Ciri dostaniemy się do środka.
Dobra.
Geralt?
Wadgen.
Zamknięte. Może jest inna droga.
Interesujące. A, jest i klucz. Właśnie. Zaraza. Muszę uspokoić konie, bo pobudzą strażników.
Uhu! Udało się!
Piękna akcja! Widzieliście tych dwóch głupków, którzy nas gonili?
O mało nie pogubili butów.
Dzięki, Geralt. To było świetne.
Rozsuwał skrzynię na dwie części, potem złączał i baba wychodziła w jednym kawałku. Aż raz.
Cieszę się, że się cieszysz, choć uważam, że to nie było najwłaściwsze.
Jak ty się możesz zadawać z takim nudziarzem?
Daj mu spokój, Egar. Geralt po prostu taki jest. Prawy.
Dzięki, że nam pomogliście i że nas odwiedziłaś.
Dobrze było was znowu zobaczyć. Trzymajcie się i uważajcie na siebie.
A ty nie zapomnij o nas. Bywajcie.
Idę się jeszcze pożegnać z Waldo.
W takim razie widzimy się u Jaskra. Mam jeszcze do załatwienia parę spraw w mieście.
Do zobaczenia.
Jolo był magikiem, iluzjonistą. Zawsze występował w masce. Jego najlepszy numer to było przecinanie kobiet. Wchodziła taka jedna z drugą do skrzyni, a ten ciął piłą. Rozsuwał skrzynię na dwie części, potem złączał i baba wychodziła w jednym kawałku. Aż raz jedna nie wyszła.
Jak to?
Jolo był magikiem, iluzjonistą. Zawsze występował w masce. Jego najlepszy numer to było przecinanie kobiet.
Chodziła taka jedna z różą do skrzyni, a ten ciął piłą. Rozsuwał skrzynię na dwie części, potem złączał. Chodziła w jednym kawałku. Aż raz jedna nie wyszła.
Widzisz,
Tego dnia ktoś założył maskę, wziął z widowni.
Ej!
Tacy jak ty to tylko choroby przenoszą i byfetyzm i dezercję. Przejścia nie ma.
Gdzie leziesz?
Stać! Musisz zapłacić datek wojenny.
Znowu to samo?
Płać, nie gadaj!
Już zapłaciłem i wystarczy.
Szpieg! Aresztujmy go!
Co tu się dzieje?
Melduję, że zatrzymaliśmy podejrzanego osobnika. Szpiega.
Z Wiedźmina byłby taki szpieg jak z ciebie przyzwoitka.
Jeżeli jeszcze raz przyłapię was na wyciąganiu pieniędzy, to traficie na front. I to na wschodni. A ty, Wiedźminie, masz mi się tutaj nie kręcić. Zrozumiano?
Dzięki, bywaj.
Tak? Zaraz pewnie...
Znalazłaś wejście?
Kilka. Najbliższe jest przez studnię niedaleko stąd. Załatwiłeś pomoc?
Sami sobie poradzimy.
Zaczynamy?
Do dzieła.
Co?
Co jeśli strażnicy wiedzą o przejściu przez ruiny i obstawili to wejście?
Nie wiedzą.
Skąd ta pewność?
Hierarchowie Novigradu zadbali o to, żeby zabić pamięć o elfickich korzeniach miasta. Nawet jeśli ktoś pamięta, że ruiny istnieją, nikt nie wie, którędy przebiegają, a już na pewno nikomu nie przyszło do głowy, żeby je obstawić.
Obyś miała rację.
Zaraz się zatrujesz. 3 funtami stali.
To tutaj.
Tutaj? Jeszcze niedawno Cembrowina była przywalona kamieniem.
Zgodnie z edyktem Hemmelfarta sprzed kilkunastu lat. Ale znalazłam dwóch silnych i uczynnych przejezdnych, którzy za drobną opłatą zgodzili się usunąć głaz. Trzymaj.
Co to?
Użyj tego, gdy znajdziesz Ritę. To pozwoli mi cię zlokalizować.
Nie idziesz ze mną?
Przedzieranie się przez ruiny i kanały pozostawiam specjaliście.
Jasne. Lepiej przyjść na gotowe. Bez zmoczenia ubrania się nie obejdzie.